Cześć wszystkim! Zrobiłam świnkę skarbonkę z rolki papierowej i z różowej kartki.
Pokażę akwarium ze starego słoja i skoszonej trawy.
Łóżko dla psa od kartonów i robiłam pudełeczko do malowania, nie malowania. Możesz połóż nożyczki, klej czy taśmę tu.
Tu można schować nożyczki, klej lub taśmę.
I nawet możesz malować tu, bo to jest wszystko od taśmy i od pudeł. Zobacz. To jest łóżko do psa. Chodź. Chcesz być na kamerę? To jest Salusza. Salo nie chce chodzić do łóżko dzisiaj.
Zrobiłam wazonik ze słoika od dżemu, ozdobiłam go szmatkami i sznurkiem.
To są moje dwa zające z łyżeczek plastikowych i z chusteczek. Pozdrawiam!
Cześć wszystkim, to jest mój robot. Stworzyłam go ze śmieci. Pozdrawiam Was wszystkich. Mam nadzieję, że już niedługo przyjdziemy do szkoły i wszystkich Was zobaczę.
Zrobiłem z pustych opakowań doniczki do kwiatów. Pozdrawiam wszystkich i panią Asię.
Kwiatki z białej kartki i Papieru.
Cześć wszystkim! Z pudełka po czajniku zrobiłem domek dla chomika. Życzę wam, żebyście byli zdrowi i nie złapali koronawirusa. Do zobaczenia w szkole w kwietniu.
Cześć wszystkim. Zrobiłam autko z pomocą taty. Jest z kartonu po soku, a kółka z zakrętek. I rura wydechowa z kleju. Pa!
To jest pojemnik na różne małe zabawki. Zrobiłem go z słoika i niepotrzebnych kredek. Mam tam plastikowe jakieś zabawki i klocki Lego i jakieś figurki. Pozdrawiam, Piotruś.
Wszystkim oto moje prace. Domek z opakowań Danio i duch z słoika i bandaża.
Co tam zrobiłeś?
Zrobiłem kartonowy domek.
Kto tu mieszka?
Wargacz leniwy.
Co w tym domku jest?
Jako meble to telewizor, wycieraczka, łóżko, krzesło, ławka, biurko, toaleta, szafka i jeszcze tu jest wanna.
Wargacz leniwy siedzi w wannie. Zażywa kąpieli. Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam całą klasę i szczególnie panią Asię.
Cześć, zrobiłam taką bryłę. Jak się ją postawi na telefon, to na przykład włączy się na YouTubie hologram, się wpisze i na przykład tam będzie jakiś kwiat, tu, to tu się zrobi taki kwiat, a tu będzie tylko. Pa, pozdrawiam.
Zrobiłem mini śmietniczek na biurko i tam się wrzuca papier tutaj.
Zrobiłam dom dla ptaszków z rolki papieru. Cześć, tu Amelia. Ja z papierowych odpadków stworzyłam pojemnik na kredki. Pa, pozdrawiam!